Siema, siema widzów, witam cię. Dzisiaj coś innego. I innego na pewno, no bo wydarzyło się coś, czego się spodziewałem, ale zarazem wydarzyło się coś, czego się nie spodziewałem.
<gasps> Ma Zygzaka McQueena na skina tak jakby.
No bo spodziewałem się tego, że Marcin Dubiel prędzej czy później wróci, jakby niby nic, no i e, tak się wydarzyło z tam jakimś filmikiem przeprowadzkowym, nic tam ciekawego nie było. Jedyne, co mogliśmy zauważyć, to to, że jakiś dobry filtr dał do komentarzy, e, no i to też jest w miarę zrozumiałe i każdy raczej się tego spodziewał, że będzie filtr do komentarzy, no bo jego komentarze to wyglądają, jakby każdy się bardzo cieszył, że wrócił. Jego lajki, czyli dwa tysiące dziewięćset do ośmiu tysięcy czterystu, mówią ewidentnie coś innego. Ale coś, czego się nie spodziewałem, to równolegle w miarę z tym właśnie filmem Marcina Dubiela z przeprowadzki wrzucił się wywiad z Marcinem Dubielem. To, to, to akurat jest bardziej ciekawe, bo już cały oczywiście obejrzałem, na prędkości oczywiście, w sensie na jeden pięć. No i stwierdziłem, że tam jest parę rzeczy, z których na pewno będziemy mogli się pośmiać, pokrytykować i tam inne różne tego typu rzeczy.
Oho.
Przeprowadził go niejaki Maciej Ucha Uchmański, który pracuje w mediach od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku.
Czyli dwadzieścia sześć lat. Bardzo łatwo mi to policzyć.
Ogólnie totalnie losowy wywiad, żeby Marcin Dubiel na niego poszedł. Nie wiem, czy ich jakoś coś wiąże, czy coś, że on go przyjął, w sensie Marcina Dubiela, bo tego w sumie nie mówili i ich relacja raczej nie wyglądała na taką, że jakąś mają przyjazną. Może gościu faktycznie się po prostu ciekawił Marcinem Dubielem czy coś. Aczkolwiek niektóre rzeczy, które tutaj wyszły, pokazują jakby, nie wiem, to, to dziwna akcja ogólnie. Obejrzymy sobie cały wywiad, oczywiście wam pokażę te najciekawsze lub najśmieszniejsze lub najgorsze momenty, więc się przygotujcie, zostawcie lajka, zostawcie suba, no i oglądamy.
Ale jak Marcin się zgodził na wyjazd u typa? Tysiąc subskrypcji.
Parę słów do mikrofonu powie za chwilę.
Marcin Dubiel. Niezłomny człowiek.
Okej, to tutaj.
Rozmowy nagłaśnia.
Niezłomny, świadczący o tym, że ktoś pozostaje wierny swoim ideom, mimo że inni zmuszają go do zmiany postępowania.
To ma po pięćset, trzysta wyświetleń, kurwa.
Zaczyna się dość ciekawie.
Marcin, z dziennikarskiego, z takiej rzetelności dziennikarskiej wypada jest, jeśli się podejmuje jakiś temat, zwrócić do obydwu stron. Ja sobie zadałem ten trud, próbowałem skontaktować się z redaktorem Wardęgą, z redaktorem Konopskim, ale jakoś zostałem zignorowany.
Tak jak w przypadku ogólnie całej Pandorki, jakby to Buxton powiedział, yy, nie jestem fanem tego, że ani Konopski, ani Wardęga nie wzięli jednak tych statementów od Dubiela czy Boxdela na przykład do filmu i nie dali.
Dziwne.
Według mnie to jest negatyw ten ich filmów całych. Ale tutaj, no wątpię, że nawet pewnie widzieli jakąkolwiek wiadomość od tego redaktora losowego, że on do nich pisał. Ale już na początku oczywiście wywiadu mamy umniejszanie Wardędze i Konopskiemu.
Ta, ta poprawność polityczna, która ja nie mówię, że jest zła lub y, dobra, tak? Jakby no, po prostu czasy się zmieniają, idziemy do przodu i, i zaczynamy jakby trochę inaczej jako społeczeństwo patrzeć na y, życie i różne jego aspekty.
Natalka, dzięki za czwarty miesiąc. Miał?
A no tak, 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 ta głosówka to była poprawna.
Pipola.
Jakby wyciekło te trzy czy tam cztery lata temu, czy tam pięć lat temu, to, to by inaczej na to ludzie popatrzyli niż na teraz.
Dzięki, Natalka.
<laughs> Tak, poprawność polityczna.
Wesołych świąt.
Ogólnie ja mam takie obawy, znaczy obawy, nie wiem, no...
Marcin Dubiel jest ciężkim case'em po prostu i on, mam wrażenie, że nie potrafi po prostu jakby wziąć konsekwencji za swoje czyny, co zauważymy w tym wywiadzie trochę. I tak jak już mówiłem, domyślam się, że on i tak czy tak wróci do tego internetu i to, czy jestem fanem, czy nie fanem tego, żeby wrócił, to, to już druga kwestia.
Delord. Tak.
A tak samo jak z Fagatą, wolałbym, żeby wrócił i robił coś dobrego, niż coś złego, na przykład otwierając tylko wiatraki.
Na koniec dnia możemy sobie tutaj mówić, yy, co tylko chcemy, możemy w internecie mówić, co chcemy, ale jakby ja wiem, yy, nie wiem, na przykład jaka jest prawda w zakresie, yy, który, który, który jakby dotyczy mnie,
Chodzimy.
Mhm.
więc yy, no nie sądziłem, że ktoś w ogóle może, może próbować aż tak jakby naciągnąć rzeczywistość, żeby mu to pasało, pasowało do całej układanki.
I o to mi chodziło. <laughs> Ponownie wracamy do punktu wyjścia, czyli to, że ludzie sobie naciągają rzeczywistość i że on to w ogóle niewinny i tyle. Tylko skoro on jest tak pewny tego, że ktoś naciąga rzeczywistość, że było inaczej, to dlaczego on tego nie potrafi udowodnić i jakkolwiek po takim też czasie, po takiej ilości pieniędzy, jakie ma i może zapłacić ludziom nawet, żeby za, za niego to dobrze zrobili, to dlaczego jakby nie udowodnił po prostu ludziom, że ej, ogólnie to tak nie jest.
To nie jest gruby kot, on jest po prostu puszysty. Puszysty.
Może tak trochę wyglądać, ale nie, bo tak i tak i tak. Ja bym był skłonny uwierzyć w to, że okej, może Dubiel miał jakieś dziwne pociągi za tamtych czasów, za które powinien się rozliczyć, przynajmniej prawnie, no i też ze swoimi widzami, ale teraz ewidentnie jest inną osobą, która już nie ma takich pociągów. Na przykład takie coś, nie wiem, takie wytłumaczenie. Jakby tak powiedział po prostu, to zgaduję, że to by o wiele lepiej dla niego skutkowało, niż jak, jak teraz próbuje się tłumaczyć. Tak mi się wydaje.
I like trains.
Wiedziałem, że, wiedziałem, że jest ta głosówka, bo to po prostu ktoś mi już wcześniej wskazał. Wiesz, jakby no to, że to był głupi żart yy, gdzieś tam osiemnastolatka, bo to też yy, osiemnastolatek, który po prostu pisze, nie wiem, z cztery lata młodszą dziewczyną, bo grają razem w gry komputerowe.
Osiemnastolatek. Osoba prawnie mogąca głosować. Osoba zbliżająca się do matury. W rozumieniu licealno-społeczno, gdzie jesteś wtedy w edukacji. Pisze do dziewczynki czternastoletniej, czyli z początku gimnazjum, albo jeszcze podstawówki nawet. I pisze jej: bym cię wyruchał, ty moja czternastko. Ta, no przecież to jest kurwa... Kim jest Jacek Kopara i czemu masz V I P a? Zmieniłeś nick? Disco Draven, okej. A dlaczego zmieniłeś nick?
Torowe, tam nie ma żadnej większej, e, fi-, fi-, większej filozofii.
No, co ja robiłem, jak ja miałem osiemnaście lat?
Też pisałeś do dzieci, żebyś je wyruchał na obozie w Jaworznie?
No, tak, ale to wiesz, jakby...
Zgaduję, że tutaj ani Wardęga, ani Konop już się do tego nie wypowiedzą, ale szczerze nie pamiętam, czy to było cztery lata różnicy. Wiem, że tak było w przypadku Boxdela i jakoś tam to rzekomo potwierdzał. Nie wiedziałem o tym, że to była jakaś dziewczyna, z którą grali wspólnie w gry. Ja tylko słyszałem moja trzynastka do Jaworza, czy coś takiego, no i to by sugerowało cztery lata i ileś tam miesięcy, jeżeli on miał na przykład osiemnaście, to ale mniejsza z tym. Bardziej mnie ciekawi fakt tego, że on już wiedział o tym, że jest ta głosówka, bo ktoś mu wskazał przed filmem Wardęgi. On tutaj mówi, więc ciekawe, kto mu to powiedział. Ja, ja jakbym miał zgadywać, ten powiedział Boxdel, <laughs> bo Wardęga coś tam mówił, że no, Boxdel po tym, jak mu coś tam powiedziałem, miał nie gadać z Marcinem Dubielem, a potem się okazało, że jednak gadali, więc może o to chodzi.
Ah.
Wiesz, jakie pytanie mi się y, zrodziło w głowie? Dlaczego teraz i na czyje zlecenie? Takie sobie w głowie, takie, taka była moja pierwsza myśl, bo
A to ciekawe, ciekawe tutaj um, uwagi tego re redaktora, bo bardzo specyficzny ziomek. Bo tutaj z tego co rozumiem, ktoś jakby, z, z, on so sądził, że ktoś zlecił Wardędze film na Dubiela, o to tak chodzi? W sensie, że to były jego pierwsze myśli oczywiście.
Ludzie mi zarzucili, że ja chcę, wycieram mordę rodziną, a wiesz, na, w tamtym,
O kurwa, Kweto, dzięki za suba.
w tamtym momencie, w tamtym momencie po prostu moja mama mnie poprosiła, żebym zrobił cokolwiek, co zatrzyma trochę ten hejt idący w stronę mojego rodzeństwa. Nie wiem, to był jakby mój pomysł zaakceptowany przez nią. Ona, żeby po prostu
No nie. No kurwa, no nie. Chłopie, działasz w internecie w chuj dłużej niż ja. W chuj dłużej. I ty radzisz się swojej mamy, co zrobić, żeby nie hejtowali twojego rodzeństwa. I tworzysz film i wrzucasz film, który jeszcze bardziej pogarsza sprawę. Po konsultacji z mamą. No ja czegoś tu kurwa nie rozumiem chyba.
nagrać film, w którym pokażemy, jak to rzeczywiście wygląda, a wiesz, a ludzie mi później zarzucali, że nie wiem, moja mama, że jest udawane to, że ona płacze, ona, że ktoś jej mówi, jak ma płakać. <laughs> No.
Nie, tam jest zarzut, że ona czyta ze scenariusza i ktoś ją poprawia, ktoś ją tam Mówi jej, co ma mówić.
Jakby, wiesz...
Tutaj Dubiel znów robi coś ciekawego, czyli odpowiada na coś, co chyba nikt mu nie zarzucał, bo ja nie pamiętam, żeby ktokolwiek zarzucał jego mamie, że ona tam e, udawała płacz, raczej większe tam były zarzuty, jeżeli chodzi o ten film. Na, na przykład to, że niby próbuje bronić swoją rodzinę, o tutaj, o to tutaj chodzi w tym wszystkim, że bronić jego rodzinę, ale w sumie pokazuje ich wizerunki na filmie zaraz e, świeżo po tej całej aferze, gdzie prawdopodobnie o wiele więcej wyświetleń i osoby, które na przykład nie znały wizerunku jego y, siostry i tak dalej, nagle zobaczą.
Ja dzisiaj mogę o wszystkim spokojnie mówić.
Ej, kurwa, ale zjadłabym te ciastka, nie? To jest jedyny pozytyw w tym kadrze. W chuj bym zjadła te ciastka. Zajebiście wyglądają. Jeszcze z czekoladą, takie choineczki. No.
Jakby ja się czuję bardzo dobrze. Ja jestem aktualnie bardzo szczęśliwy. Ta sytuacja w ogóle, cała ta afera też mi yy, pokazała...
Uszczupliła grono znajomych?
Zacząłem żyć w ogóle w sposób, który nie żyłem no na pewno przez ostatnie dwa, czekaj, dwa tysiące trzynasty, no to z jedenaście lat.
Dubiel, skoro jesteś taki teraz szczęśliwy, jesteś, w ogóle żyjesz inaczej niż żyłeś przez ostatnie jedenaście lat, jest tak wszystko spoko i tak dalej, też tutaj w pewnym momencie mówi, że tam jakieś inne swoje biznesy i pieniądze ma, to po co ty wracasz do internetu tak w sumie? W sensie, ja to, to, to nawet nie mówię, żeby być niemiłym czy coś, ale skoro jesteś bardziej szczęśliwy, jest ci super, jest ci fajnie, jest ci komfortowo, jesteś spokojny, inaczej żyjesz w pozytywnym sensie, to po co wracać do internetu? Bo wiadome jest to, że jak wrócisz do tego internetu, to po prostu wrócisz do tego, co było. No, no i każdy o tym wie.
Wszedłem w jedno miejsce, w drugie, wszedłem po ulicy, nagle zorientowałem się, że ludzie w sumie nie, nie pokazują na mnie palcami. To, to z jakimi emocjami na początku, jak musiałem się zmierzyć z jakimi problemami, to w ogóle jakaś kompletnie inna skala, nie? Od tego, że nawet musiałem, nie wiem, samochód rozklejać, bo się bałem, że ktoś go zniszczy, jak zobaczy, bo to jakby był bardzo charakterystyczny samochód, nie?
Przeprosiny do sukanek ogólnie wam zespoileruję, w tym podcaście brak, jakby, <laughs> jak już mówiłem, to jest pierwszy dobry krok w stronę jakby bycia dobrym dubielem, ale coś mu tam ewidentnie psychicznie blokuje, żeby tego nie robić, bo wątpię, że nikt mu nie, nie, nie nawet nie podpowiedział, że ej, może stary, we, weź przeproś sukanek, to na pewno pomoże ci jakkolwiek, więc ewidentnie, nie wiem, ego mu nie pozwala lub coś, czego nie wiemy jeszcze, więc właśnie fajnie było jakby powiedział nawet, dlaczego nie przeprasza sukanek, ale jak zauważyliście na tym podcaście, tak, Dubiel po prostu zgrywa ofiarę.
Ja pierdolę. Mnie to bardziej ciekawi, co z procesem.
No, <laughs> jakby on był ofiarą w tym wszystkim. I tak jak z Boxdelem byłem jeszcze w jakimś tam minimalnym procencie w stanie uwierzyć, że okej, może faktycznie mm, troszeczkę za mocno mu się oberwało, no bo tutaj stracił jakieś fejmy i tak dalej, no, no wow, a teraz nagle wrócił i się okazało, że w sumie to nic nie stracił.
Już nie.
<laughs> To z Dubielem nie jestem w stanie takiego czegoś poczuć po prostu.
Boże Narodzenie to jest, to jest taki czas, kiedy robimy trochę podsumowań.
Nie, przepraszam, kurwa.
<laughs> Ale żeś poleciał. Uuu. <laughs> Proszę tego nie wycinać, absolutnie.
Daj do końca... Daj, Marcin, do końca boomerowi zadać pytanie.
Ogólnie ten ich cały wywiad jest jakiś taki strasznie niezręczny. Nie, nie wiem, czy tylko ja to czuję.
No.
Jakby tam, tam trochę na siłę obydwoje byli, co, coś takiego.
Ktoś cię przeprosił za tą sytuację?
Yy...
Albo czy oczekujesz przeprosin?
Nie wiem, sam fakt, że ten
Co kurwa?
redaktor w ogóle jakkolwiek się go zapytał, czy ktoś go przeprosił, za co ktoś go ma przepraszać? Czy, czy on coś ujawnił i pokazał, ej, w sumie tak nie jest, jak Wardęga mówi. No, no nie, dosłownie wszystko było obalane i, i ewidentnie dalej jakkolwiek nie obalił tego wszystkiego. Co on póki co zrobił? Zmanipulował jednym filmem, jednym groził pozwami, a trzecim zmanipulował też tym, że o, biedny i w ogóle moi rodzice płaczą i bardzo mi na nich zależy.
Czy chciałbyś usłyszeć,
Rozkładając to pytanie na czynniki pierwsze, czy ktoś mnie przeprosił? Chyba nie, bo nie za bardzo kto miał mnie... Też pytanie, o kim mówimy, tak? Jeśli mówimy o, nie wiem, osobach, które mnie pomówiły, no to jakby tam raczej nie, nie ma jakiejś autorefleksji i na taką się nie zanosi, dlatego też e, jakby no gdzie indziej się to będzie rozwijało, tak?
Osoby, które go pomówiły, nie mają autorefleksji. Tutaj chyba chodzi o Konopskiego i Wardęgę, tak? No bo oni ujawnili to wszystko na niego i w ogóle yy, i będzie to jakoś inaczej się rozwiązywało, czyli na nadal trzyma się przy pozwie. I też sugeruje, że oni nie mają autorefleksji. Marcin Dubiel, no <laughs> nie, no nie, ja naprawdę chciałbym, chciałbym, żeby on po prostu wrócił.
Nie, Mudzio.
Nie, nie wiem, czy bym chciał w sumie, ale w sensie chciałbym, żeby jakoś normalnie się wytłumaczył, żeby nie był jakby taką złą osobą, jaką ja teraz widzę przez pryzmat tego, co o nim wiemy publicznie.
To wbrew pozorom, słuchaj, yy, wydaje mi się, że to takie właśnie P R-owe pierdolenie Boxdela yy, yy, dotyczyło tego, że wiesz, że o, się ludzie odcinali i tak dalej. Szczerze, ja bym na palcach jednej ręki wymienił osoby, które się ode mnie odcięły.
Uuu, tego się nie spodziewałem, taki lekki pa pazur, taki lekki, taka lekka zaczepka w stronę Boxdela.
czy nie wykupiłeś?
Powiem coś bardzo kontrowersyjnego teraz. Nie wiem, czy to ma przestrzeń na to, żebym mówił kontrowersyjne rzeczy, ale ja to nawet podziwiam Fabijańskiego na swój sposób, za to, co zrobił. Bo yy, <laughs> on dosłownie wszystkich wyruchał. I, i, I jakby no śmieję się oczywiście, bo to wiesz, ludzie tam zapłacili za to, żeby zobaczyć jakieś show i tak dalej.
No, tutaj gadali przez chwilę o, o walce tego Fabiańskiego i, i tak dalej, w sumie tutaj nic ciekawego się nie dowiedzieliśmy, więc skip.
W świecie dziennikarskim są jakieś standardy, które obowiązują, tak?
Tak.
Przynajmniej na tyle, na ile jakby ja się orientuję.
Hej, Emmet. Zazdrosny o gęś?
Yy, nie wiem, są te wymagania dotyczące tego, że jak yy, przedstawiasz jakiś pełen obraz, to musisz też przynajmniej zapytać o komentarz drugą osobę i tak dalej, i tak dalej. A, a tutaj no tak naprawdę Było trochę, trochę pi- pisanie jakiejś historii, nie?
Tak jak już mówiłem, tutaj mogę się jakoś tam zgodzić, że to był jedyny minus właśnie Konopskiego i Wardęgi, jeżeli chodzi o ich filmy, ale z drugiej strony, okej, dobra, nie dali ci się wypowiedzieć, ale co byś takiego innego powiedział w ich filmie, co nie powiedziałeś w swoim, co by zmieniło jakby pogląd ludzi na ciebie, bo, bo tego nie rozumiem do końca, bo okej, może ci nie dali się tam wypowiedzieć, ale mogłeś się wypowiedzieć na swoim kanale i ich jakoś jeszcze ty, tym bardziej mocniej zaorać
Tak, ale wtedy nie docierają do tej samej publiki, która ten film ogląda, więc ja poniekąd rozumiem ten zarzut, że mógłby się tam zawrzeć, yy, mogłaby się tam zawrzeć odpowiedź yy, Dubiela na, na dane dowody.
czy coś, ale w sobie tego nie było.
Jak odstawisz butelkę, to coś zrobię, jak nie, to nie.
No to nie. <laughs>
Odstaw. Pozwolisz, że znowu wypowiem to magiczne słowo, że idą święta, i, ale obiecaj, że nie będziesz się teraz już śmiał. Ja mam dla ciebie prezent. Chciałbym, żebyś go otworzył.
Mega dziwna energia między nimi panuje generalnie, ale właśnie ta końcówka, czyli ten prezent i to, co się za chwilę wydarzy, to jest powód, dlaczego ja w ogóle e, chciałem to drugi raz obejrzeć wraz z wami, bo to jest trochę taka wisienka na torcie tego wywiadu.
Słowem komentarza. Słowem komentarza. To jest notes, który ma same białe kartki w środku.
Widzę. Mhm.
Ja tego nie będę komentował.
Nie musisz.
Dziękuję za spotkanie.
Dzięki.
Eee, tak. <laughs>
Ale co za kurwa było? Mega dziwny wywiad. Cieszę się, że nie oglądaliśmy czterdziestu minut.
Jakby pomijając tą smutną, wzruszającą muzykę w tle, to <laughs> dać mu notę, że rozumiecie, że bia- białe kartki, że pisze teraz nową książkę.
Że pusta kartka, że nowa historia, tak.
Ale on dalej nie zamknął poprzedniej. I dowodem na to jest dosłownie ten wywiad. Ten wywiad, gdzie większość tego wywiadu to jest właśnie temat z tej niezamkniętej książki, gdzie nadal on idzie w swoje. Ja Marcina Dubiela autentycznie nie rozumiem. Nie potrafię tego człowieka zrozumieć. No bo okej, jak już idziesz tą sobie prawdą, chcę tam pozywać Wardęgę i nie wiem, w sądzie po za pięć lat wyjść i udowodnić, ej, ogólnie, patrzcie, jestem niewinny. No, no, to, no to spoko, jakby niech idzie w tą stronę, ale, ale po co dalej drążyć i iść na jakiś wywiad, gdzie większość tego wywiadu jest o tym, gdzie w sumie po prostu, no, idziesz w to samo, nie? To, to samo, za co ludzie cię krytykowali, za co jakby, no, cię mniej polubili ostatnim czasem, to jak chcesz, żeby to zapomnieli, to na przykład Nie rób wywiadów lub nie mów po prostu o tej sytuacji. Nie, nie wiem, no jak już nie potrafisz wytłumaczyć tej swojej niewinności, którą rzekomo masz, czy no w sumie nie rzekomo, no bo publicznie w, ocza, w, oka, w oczach ludzi no nie wygląda na niewinną osobę, ale na papierze no jest niewinną osobą póki co, no bo póki nie jest mu udowodnione, to jakby jest niewinny, coś, tak, coś takiego chyba jest, tak?
O kach.
Ale nie wiem, abstrakcyjny ruch i wydaje mi się, że ten wywiad raczej musi odbijać kawką, aczkolwiek wydaje mi się, że każdy jest zmęczony tą całą w ogóle sytuacją i nie wiem, znudzony może, no ale ja, ja stwierdziłem, że trochę tutaj sobie y, obejrzymy go, pokomentujemy.
Fajnie wygląda ten Lego Fortnite.
No i co? No i, no i tyle. Ja się z wami żegnam, zostawcie lajka, co sobie było, a oglądajcie do końca, widzimy się jutro i na razie.